Witamy, kochani. Zobaczcie. Na drugi dzień przyszedł pasiaty i nakrapiana koroniata. Zobaczcie, jaka pogoda jest, mglisto troszeczkę. I proszę, na drugi dzień. Jeden dzień trzymane, kochani moi. I przyszła. Akurat dobrze, bo mam samca, przyszedł do mnie samiec. Wymęczone. Borman wczoraj zapał jednego jasnego, słyszałem. Pierwszy raz zgonił chyba od zimy. Także ktoś mówił, że tam mam chore gołębie. Proszę. Wszystko grucha. Ale to są chore gołębie, panowie. Wiadomo, że nie jest za ciepło, ale już się w pary biorą. Może komuś chore, nie ma sprawy. Wszystko huczy, wszystko to. Dostałem prezent od kolegi Łukasza. Później wam nagram. Muszę wyczyścić wojlerkę i do wolierki wrzucić. Co dostaliśmy w prezencie. Dobry kolega, pozdrawiam go. Wiadomo, coś potrzeba jemu, to mu dam. Coś potrzeba mi, on też mi da. Tak robimy. Pokażę wam jeszcze, co wróciło, kochani moi. Zobaczcie, jeden dzień trzymane i gołębie wracają. A niektórzy po tygodniu dwóch i giną. Zaraz pokażemy, co wrócili, wróciło jeszcze. O, tego Budapeszta samiczkę dam Łukaszowi, bo akurat samca ma. To mu dam. Tu przyszedł jasny. Proszę. Przyszedł koroniaty też. Żałobny. Nakrapiany. Tu jest jasny. Tu jest jasny. Chyba straciłem tylko sześć sztuk, nie wiem nawet. Nie liczyłem. Nie interesuje mnie, ile tam straciłem. Ktoś połapał, to połapał, nie ma sprawy. Jeszcze Budapeszt chodzi, powiem wam. Nie, nie głupie ptaki, naprawdę. Ja żebym ich pod kratę wrzucił do mnie, a tak nie widziały nawet dobrze, gdzie one są, bo to w tym wlocie to wiecie, jak to jest. O, tu jest taka ładna Budapesztka do mojego samczyka. Tutaj jest mój samczyk. Stary już, o, już jest u mnie chyba ze trzy cztery lata. Albo i więcej, już nie wiem ile, nie, nie pamiętam ile on jest u mnie. Tu kupiłem mu samiczkę ładną. I wystarczy to, co wróciło. O, Łukasz, zobacz sobie, to będzie to, takie coś do tego, twoje, do tego twojego samca. Dobra, kochani, dogramy później, co dostałem w prezencie.
Taki, kochani, prezencik od kolegi. Proszę. Teraz otworzę drzwiczki, nagram. Tylko nie wyskoczyły. Takie wiedeńskie. Jasne. Tam jeszcze jest parka, tylko ciemno, nie widać. Też parka wiedeńskich. Dobrze, że samczyk jasny, to dam samicę ode mnie. Mam ładną samicę. Kochani. To jest samiczka. A te gołębie nie będą puszczane. To będzie w wojlerze aż do młodych. Tego nie wypuszczę. Prezent to jest prezent. Nie będę wypuszczał tego. Tu jeszcze dorzucę parę sztuk jeszcze perłowych. Jasną samicę i samca jasnego. I to wszystko. Taki prezencik. Dziękujemy. Coś tam kolega będzie chciał. Łukasz, pozdrawiam go. To też może sobie wziąć ode mnie do pary czy coś, nie ma problemu. Zresztą zawsze tak, tak robimy. Coś jemu pasuje, to bierze sobie ode mnie. Coś tam mi, mi pasuje, to ja biorę od niego i... O, takie ptaszki. Tu jest też ładna samica. To moja stara samica. Już pięciolatek. Łukasz ode mnie ją wziął parę lat temu. Też ładna samiczka, ale już stara, pięć lat ma. Także, kochani, jest tych gołębi. Jeszcze jest trochę do wywiezienia. Bociany trzy są do wywiezienia. Czajka czarna, nakrapiana. Też jest do wywiezienia. Te czaposze chyba też. Zobaczę jeszcze. Zobacz, jasne przyszły, nie ganiamy ich. Ciekawe, ile zginie spod rafy tych. Ich wypuszczę w marcu. Na pewno dużo ich, ich poginie. To na pewno. Te czajki gruchliwe, samce, tak, wszystkie samice do nich idą normalnie. Chyba też te czajki przełożę do małego gołębnika, bo mnie denerwują, wszystkie samice do nich idą. No, jasnych nie ganiamy, przyszedł jeden, drugi jasny, niech sobie chodzą po ziemi. Chyba że coś ich przepłoszy, tak jak wczoraj jaszcząb.
No niech wyjdzie trochę słonka, będzie fajnie. Ale dzisiaj taka pogoda mglista, powiem wam. No tam się parzą Budapeszty sportowe, cała para. Co kupiłem ze zezwolenia. Ciekawy jestem, czy ona jajka nosi. Dłuższy czas się parzą i nie ma jajek. To jeszcze, jeszcze zobaczymy. Wypuściłem tego ładnego Budapeszta z wystawy. Nie mam do niego samicy. Jak ma iść, to niech idzie do ludzi. Ciężko coś dokupić do pary, wam powiem. Chyba w sobotę pojadę do Radomia, zobaczę jeszcze. W Radomiu tam się dokupi, perłowych i jasnych tam się dokupi. Tu ładny jasny kupiłem w Garwolinie, już spory kawałek. Samica nakrapiana na białym ogonie. Samczyk tutaj, o, cała para parzysta. Powiedział, że cała para i jest cała para. Są i uczciwi ludzie. Wiadomo, niektórzy to kręcą, a niektórzy mówią prawdę. Cała para parzysta jest jasnych. Budapeszty łapciate, co kupiłem też w Garwolinie. Coś się nie chcą parzyć. Samiec z samicą. No, ładna Budapesztka też jest, ale coś nie chcą się parzyć. O, na ziemię se schodzą. Proszę. Nakrapiana. Przyszedł mądry gołąb na drugi dzień. Dobrze mówił ten pan, że gołębie naprawdę mocne gołębie. I miał rację. Wiecie, żeby to było pod kratą trzymane, to by było co innego, a to ze zwrotu to nie widział nawet gołębnika. Ale ile wróciło, tyle wróciło. Tak nie jest dużych strat, chyba sześć sztuk to jest tylko strat. A takie trzymanie to wiecie. Brakuje nakrapianej jasnej, brakuje koroniatej jasnej. Coś tam jeszcze brakuje. Dwóch Budapesztów chyba brakuje też. Ładny samczyk. Też jest do wydania. To kupiłem z wystawy. Miedziany. Dwóch samców sprzedał jako parę, a to dwóch samców było. Chyba że mu kupię samicę, zobaczę, ale ciężko znaleźć coś takiego. Aby słonko wyszło, żeby było całkiem inaczej, już ciepło. No jasne, w parze. Budapesztów żółtych łapciatych też muszę sparzyć. Ale te czajki to gruchliwe, o Jezu kochany. Wszystkie samice do nich. O, coś już leci chyba, jaszcząb znowu jakiś. O, zaraz będzie. Nie da posiedzieć tym gołębiom spokojnie. Sobie po ziemi pożwirowały trochę. O. Zaraz nakrapiany samczyk, ten samczyk, tamta samiczka. Pasiaty też mądry, powiem wam, dwa dni chodził, Borman ganiał pod niego. Znaczy na drugi dzień przyszedł, ale Borman ganiał, chłopaki ganiały pod niego, et. Przecinak. Dobra, kochani, pozdrawiamy wszystkich.